Myślę, że w ciągu ostatnich lat poznaliście mnie wystarczająco dobrze. A przynajmniej wystarczająco dobrze, by powiedzieć, jaką historię cytuję najczęściej zaraz po historii Biblii. Naprawdę staram się, robię co w mojej mocy, aby nie było tego zbyt często, ale wiecie, jak to jest. Są takie historie, które po prostu są silniejsze ode mnie i muszą czasami z nas wypłynąć. I tą historią jest historia Śródziemia, napisana przez Tolkiena, która od najmłodszych lat dotykała najczulszych strun mojego serca. I to do tego stopnia, że kiedy ktoś pyta mnie o to, w której epoce chciałbym się urodzić, mając na myśli barok, renesans, romantyzm czy coś takiego, to ja słysząc tak zadane pytanie, najczęściej odpowiadam, że najchętniej urodziłbym się w czasach trzeciej ery. Dla tych z was, którzy są niewtajemniczeni, trzecia era to jest ta era, w której rozgrywa się Hobbit i Władca Pierścieni. A gdyby się zapytali mnie, które z miejsc na świecie najchętniej chciałbym w życiu zobaczyć, to bez namysłu odpowiedziałbym, że jest to Nowa Zelandia. Dlaczego? Bo jest to miejsce, w którym zekranizowano Władcę Pierścieni. Miejsce, które pokazało nam, jak mogłoby wyglądać Shire, Gondor, Rohan. Miejsca, które tak naprawdę nigdy w życiu nie zobaczyłem na własne oczy, a których wiem, że poczułbym się jak w domu. I to prawda, wszyscy mamy swoje skrzywienia i to jest moje. I do niego mam sentyment, bo prawdę mówiąc, zanim poznałem Biblię i całą jej historię, to na długo przed tym poznałem upór krasnoludów, piękno elfów i odwagę hobbitów.
I pewnie zastanawiacie się, dlaczego wam o tym wszystkim mówię. Otóż moim skromnym zdaniem historia Śródziemia napisana przez Tolkiena jest jedną z najpiękniejszych historii, które zawierają najgłębsze ludzkie pragnienia. Jedne ukryte i mroczne, inne proste i szlachetne. Jak na przykład pragnienie mojej ulubionej postaci. Prostego hobbita, który miał na imię i nie Frodo Baggins, nie Bilbo Baggins, ale Samwise Gamgee. Była to postać, która wyruszyła wręcz w samobójczą misję tylko po to, aby towarzyszyć swojemu przyjacielowi właśnie Frodowi. I w ciągu półrocznej podróży, od momentu, kiedy opuścili swój dom, do momentu, gdy wrzucili jedyny pierścień do góry przeznaczenia, to w ciągu tego pół roku Samwise Gamgee odbył kilkanaście rozmów z Frodem, w których wspominał Shire, swoją krainę. Krainę, w której się wychował, krainę, o której mówił, że nie ma tam zła. Że jedyne, co się w Shire znajduje, to jego własny mały ogródek, który sam zasadził. Że jedyne osoby, które tam mieszkają, to prości hobbici, dla których warto jest podjąć tą samobójczą misję. Samwise Gamgee jest bohaterem, który obnaża pewną tęsknotę towarzyszącą nam przez życie. Ponieważ ten prosty hobbit obnaża to, że wszyscy tęsknimy za miejscem, w którym poczulibyśmy się jak w domu. I każdy z nas nosi swoje własne doświadczenia, które definiują to, jak my rozumiemy ten dom. Dla jednych dom to są wspólnie spędzone święta w gronie najbliższych. Dla innych dom to jest czas spędzony z przyjaciółmi, z którymi z jakiegoś powodu tak często się nie widujemy. A jeszcze inni, kiedy myślą o domu, to myślą o ludziach, którzy okazali im troskę lub z którymi dzielimy wspólne wartości. I to jest naprawdę ciekawe, że dla wielu z nas to uczucie domu niby znaczy to samo, ale dla każdego z nas wygląda zupełnie inaczej. I dzisiaj chciałbym, abyśmy przyjrzeli się temu, dlaczego tak jest. Dlaczego dom to nie zawsze budynek? Dlaczego dom to nie zawsze rodzina? Co sprawia, że każdy z nas tęskni za takim swoim własnym Shire? Oraz co może zaspokoić tą wewnętrzną potrzebę? I aby odpowiedzieć na to pytanie, to sięgniemy dziś do kolejnej pieśni pielgrzymów. Sięgniemy do Psalmu 122, w którym psalmista zawarł właśnie takie słowa.
Ucieszyłem się, gdy mi powiedzieli, udamy się do domu Pana. I oto stanęły nasze stopy w Twoich bramach, Jerozolimo. Jerozolima, zbudowana jak przystało na miasto, tworząca zwartą całość, także pielgrzymują tam plemiona Pana, by sławić w nim Jego imię zgodnie z daną Izraelowi ustawą. Tam bowiem stoją trony sądu, trony domu Dawida. Proście o pokój dla Jerozolimy. Niech się poszczęści tym, którzy Ciebie kochają. Niech pokój panuje w Twych murach i szczęście w Twoich pałacach. Ze względu na mych braci i przyjaciół chcę Ci życzyć pokoju. Ze względu na dom Pana, naszego Boga, pragnę szukać Twojego dobra. I w ubiegłym tygodniu mogliśmy się przyjrzeć dwóm poprzednim psalmom pielgrzymim, które opowiadały o człowieku, który mieszkał z dala od Jerozolimy i który oczekiwał Bożego ratunku. I niezależnie od tego, czy psalm 122 potraktujemy jako kontynuację tych dwóch poprzednich psalmów, czy jako zupełnie odrębne dzieło, to obraz, który przed nami zostaje nakreślony, wydaje się dość jasny. Widzimy człowieka, który dotarł do celu swojego pielgrzymowania. Człowieka, który staje w bramie Jerozolimy i dzieli się z nami swoimi przeżyciami. A te przeżycia moglibyśmy podzielić przynajmniej na dwie części. Pierwszą, która mówi nam o tym, gdzie leży całe piękno bycia w Jerozolimie, oraz drugą, która mówi nam o wewnętrznym pragnieniu psalmisty, pragnieniu wywołanym przez to, czego w tym miejscu może doświadczyć. A więc gdzie leży? Gdzie leży to całe piękno bycia w Jerozolimie? Podobnie jak Samwise Gamgee, który wspomina Shire, tak również psalmista, mówiąc o tym miejscu, odwołuje się do dwóch rzeczy, które czynią to miejsce wyjątkowe. Z jednej strony jest to miasto samo w sobie. Jego piękno i urok, które zapierają dech w piersiach. Budynki, budowle, które tworzą jedną spójną całość. Przepiękne miejsce, które jeżeli raz się w życiu odwiedzi, to już zawsze będzie się za nim tęsknić. Z drugiej strony wyjątkowość Jerozolimy to nie tylko budynki, architektura wyciosana z kamienia, ale to, co jest równie piękne w tym miejscu, to ci wszyscy ludzie. Ci wszyscy ludzie, którzy pielgrzymują tam z najdalszych zakamarków świata w jednym tylko celu, by sławić w nim imię Boga.
Przez wiele starożytnych lat Izrael żył w rozproszeniu. Hebrajczycy żyli i mieszkali albo pośród innych narodów, albo z dala od swojej własnej ziemi. Wielu z nich tęskniło za miejscem, w którym mogliby poczuć się jak w domu. I co ciekawe, ta Jerozolima, chociaż można by ją nazwać domem, to tym domem w tym najbardziej dosłownym tego słowa znaczeniu dla wielu osób nie była. A pomimo tego, że nie była domem dla wszystkich, to każda osoba, która tam się znajdowała, która przychodziła do tego miejsca, mogła poczuć się jak w domu. Bo ilekroć przybywali do tego miasta, aby doświadczyć Bożej obecności i Bożej mocy, to również doświadczali relacji, więzi i wspólnoty z innymi ludźmi. Z ludźmi z najróżniejszych plemion, z najdalszych zakamarków świata, z którymi być może widywali się tylko raz, góra trzy razy w roku. Z ludźmi, którzy może wydawali się trochę obcy, ale w tym jednym miejscu wcale tacy obcy nie byli. Bo piękno spotkania z Bogiem w Jego domu nie tkwi tylko w samym budynku, ale również w ludziach, którzy go wypełniają. W ludziach, którzy dosłownie nie są mną. W ludziach, z którymi może nie czuję, żeby łączyło mnie nie wiadomo jak wiele. I chociaż na pierwszy rzut oka ci wszyscy ludzie wokół nas mogą wydawać się tak różni, to w tym jednym miejscu okazuje się, że w zasadzie są tacy jak my. Bo pomimo różnic dobrowolnie przyszli w to jedno miejsce w jednym celu. I to właśnie czyniło Jerozolimę piękną. I dokładnie to samo czyni pięknym to miejsce, w którym my dzisiaj się znajdujemy. Bo z jednej strony możemy zachwycać się całą tą oprawą, muzyką, światłami, prawie wykończonym budynkiem, a z drugiej strony wiemy, że piękno tego miejsca to nie tylko budynek. Bo piękno tego miejsca to wy. Ludzie, którzy go wypełniają. Osoby, które przyszły tutaj nie z przymusu, ale dlatego, że tak chcą. Dlatego, że coś w tym miejscu sprawia, że czujemy się tutaj jak w domu. Że tęsknimy za tym miejscem dokładnie tak samo, jak Sam tęsknił za swoim Shire.
I myślę, że każdy z nas w większym lub mniejszym stopniu mógłby również się zgodzić z drugą częścią psalmu, którą przed chwilą czytaliśmy, a przy której teraz się dłużej zatrzymamy. Ze słowami psalmisty, które wylewa w nich swoje głębokie pragnienie wywołane przez to, czego już doświadczył. Tam bowiem stoją trony sądu, trony domu Dawida. Proście o pokój dla Jerozolimy, niech się poszczęści tym, którzy Ciebie kochają, niech pokój panuje w Twych murach i szczęście w Twoich pałacach. Ze względu na mych braci i przyjaciół chcę życzyć Ci pokoju. Ze względu na dom Pana naszego Boga pragnę szukać Twojego dobra. I podobnie jak w pierwszej części psalmu, tak również tutaj widzimy, że autor skupia swoją uwagę na dwóch rzeczach. I pierwszą z nich jest odwołanie się do tronów sądu pochodzących z domu Dawida. I dziś to wyrażenie, czy ten obraz może wydawać się trochę niezrozumiały, ale dla psalmisty on miał sporo sensu. Dlaczego? Dlatego, że Dawid był drugim królem w historii Izraela. A samo Boże Słowo mówi o nim, że jest to osoba, która jest człowiekiem o Bożym sercu. A to dlatego, że chociaż Dawid popełnił w swoim życiu kilka zasadniczych błędów, to mimo wszystko nigdy nie odwrócił się od Boga. I zawsze orzekał sprawiedliwie w cudzej sprawie. To znaczy, że kiedy ludzie przychodzili do niego z jakąś sprawą, z jakimś problemem, lub gdy ktoś wyrządził jemu bezpośrednio krzywdę, to Dawid nie kierował się swoim własnym wymiarem sprawiedliwości. A kiedy stawał w sytuacji, gdy nie wiedział już, jak ma orzec, czy ma pójść w lewo, czy ma pójść w prawo, czy ma ukarać, czy uniewinnić, to najczęściej w takich sytuacjach Dawid po prostu pozostawiał tą sprawę Bogu, aby to On wymierzył sprawiedliwość. Dlatego psalmista, pisząc o Jerozolimie, o tym, że w tym mieście są trony Dawida, to ma na myśli to, że Jerozolima to miejsce, w którym każdy człowiek może liczyć na sprawiedliwe potraktowanie, na sprawiedliwy wyrok. Wyrok, który nie jest oparty tylko o ludzkie przewinienie, ale który oparty jest również o serce i motywację każdego człowieka. Druga część to jest jedno wielkie nawoływanie o pokój dla Jerozolimy. I w starożytności idea pokoju była o wiele szersza niż tylko i wyłącznie brak wojny. Pokój odzwierciedlał dobrobyt, dobrostan, bezpieczeństwo, a w swojej najbardziej dosłownej formie oznaczał bycie kompletnym, ukończonym, znajdującym się w stanie, w którym niczego nam nie brakuje. Ludzie, gdy mijali się na ulicy, pytali się, jak twój pokój, pytając się o to, jak się masz, czy czujesz się kompletny.
I psalmista, patrząc na to wszystko, czego mógł doświadczyć w Jerozolimie, zachęca wszystkie inne osoby do tego, aby życzyły temu miejscu jak najlepiej. Dlaczego? I to jest bardzo dobre pytanie. Bo psalmista odpowiada na nie, ale robi to bardzo zwięźle, dlatego że wie, że obraz, którym się posłuży, będzie zrozumiały dla jego słuchaczy. Bo mówi dosłownie: ze względu na mych braci i przyjaciół chcę Ci życzyć pokoju. Ze względu na dom Pana, naszego Boga, pragnę szukać Twojego dobra. Psalmista chce tego, co najlepsze dla Jerozolimy, ponieważ w tym miejscu każdy człowiek może doświadczyć czegoś niezwykłego. Ponieważ dom Boga to miejsce, w którym ludzie mogą doświadczyć zarówno Bożej sprawiedliwości, jak również Bożej dobroci. Każdy człowiek może przyjść do tego miejsca takim, jakim jest, bez obawy tego, że zostanie osądzony. Każdy człowiek może doświadczyć czegoś, co czasami naprawdę trudno jest nam racjonalnie wytłumaczyć. Ponieważ każdy człowiek w takim miejscu może doświadczyć Bożej obecności, widocznej w prostych gestach dobroci, którymi obdarzają się tam ludzie bezinteresownie. Jest to miejsce, do którego chciałoby się już teraz wyruszyć i doświadczyć tego na własnej skórze. Jednak pewnie część z was wie, że nie ma już więcej świątyni w Jerozolimie. Że tak naprawdę świątynia w Jerozolimie została zburzona przez Rzymian mniej więcej w roku 70 naszej ery. Nie ma już miejsca, do którego moglibyśmy w ten sposób pielgrzymować. Jednego budynku, do którego by pielgrzymowały wszystkie narody. I dlatego właśnie rozumiemy. Dlatego właśnie rozumiemy, co czuł Samwise Gamgee tęskniący za swoim Shire. Bo sami tęsknimy za takim miejscem, w którym panuje pokój. Za miejscem dalekim od wojny, zła i podziałów. Za miejscem pięknym, w którym żyją równie piękni ludzie. Za miejscem, w którym możemy być sobą i nie czuć się przy tym inni. A jednak są takie miejsca w naszym życiu, za którymi tak właśnie tęsknimy. Miejsca, które są szczególne nie tylko ze względu na budynek, ale ze względu na ludzi, którzy je wypełniają. Bo chociaż świątynia w Jerozolimie nie przetrwała, to to, co przetrwało, to idea, czy też jej symbol, który reprezentowała w tamtym momencie. Przetrwało to w każdym człowieku, który dobrowolnie odbywa podróż tam, gdzie są inne osoby szukające tego Bożego domu, za którym tak tęsknimy.
I dzisiaj nie jest to jedno miejsce. Ale dzięki temu, co zrobił dla nas Jezus 2000 lat temu, dzięki temu, że oddał swoje życie, to dzisiaj świątynia to nie jest budynek. Dzisiaj świątynia to są ludzie. I każdy z nas może doświadczyć swojego własnego Shire pośród ludzi, którzy kochają Boga. Dlatego warto jest modlić się o to, by tacy ludzie mieli się dobrze. By ludziom, którzy budują Boży dom, niczego nie brakowało. Bo kiedy dom Boga cieszy się pokojem, to Boża radość, sprawiedliwość i dobroć stają się odczuwalne dla wszystkich dookoła. I myślę, że jest to pragnienie, z którym wszyscy możemy się zgodzić. Że chcielibyśmy tego, co najlepsze dla tego miejsca, abyśmy mogli tutaj spotykać się co niedzielę w spokoju, wszyscy razem. Że chcielibyśmy, aby w tym miejscu jak najwięcej osób mogło doświadczyć tego, za czym my sami tak bardzo tęsknimy. Że chcielibyśmy, aby każda osoba, która tu się pojawi, poczuła się jak w domu. Bo w domu Boga dla każdego znajdzie się miejsce. Więc czego więcej można pragnąć? Czego więcej można pragnąć niż tego, by miejsce, w którym my czujemy się jak w domu, było miejscem, w którym będą się cieszyć również inne osoby. Czego więcej można pragnąć? Ta troska to jest najbardziej naturalna emocja, która może towarzyszyć człowiekowi zakochanemu w miejscu takim jak to. I nie zaskoczę was, ponieważ to również znajduje swoje odzwierciedlenie na samym końcu trylogii Władcy Pierścieni. W momencie, kiedy Samwise Gamgee powraca do Shire, tylko że tym razem powraca sam, ponieważ Frodo zdecydował się skorzystać z opcji wyjechania do Valinoru, do wiecznej krainy. Został w ten sposób wyróżniony za swoje dokonania, za przyniesienie pierścienia z Rivendell do Mordoru, żeby mógł resztę swoich dni spędzić w cichym, spokojnym miejscu. I kiedy Samwise Gamgee powraca do Shire, do swojego domu, i kiedy w tym domu wspomina Froda, to mówi takie słowa. Myślałem, że i ty będziesz się nim cieszyć przez wiele lat. Największym marzeniem Sama było to, by Shire stało się na nowo domem nie tylko dla niego, ale również dla Froda. By mógł dzielić to miejsce, które kochał najbardziej na świecie, z przyjacielem, którego kochał po Mordor i z powrotem.
I mam nadzieję, że każdy z was znajdzie w tym miejscu swój własny dom. Dom, w którym będziecie się cieszyć razem z innymi. Do momentu, aż przyjdzie ten, dla którego tu przychodzimy.